Aplikowaniu o dofinansowanie projektu, a także jego późniejszej realizacji w ramach ogłoszonego naboru projektów z Funduszy Europejskich dla Masowsza 2021-2027 działanie 3.2 Mobilność Miejska ZIP, cykl projektów Infrastruktura rowerowa i piesza. Kto z Państwa jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje, proszę o głosowanie w sesji. Jak głos Piotr? Ja jestem za. 25 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Tym samym zamykam punkt trzeci i przechodzę do punktu czwartego. Informuję, że kolejnym punktem jest podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z pływalni w Szkole Mistrzostwa Sportowego Liceum Ogólnokształcące w Pruszkowie. A w związku z tym, że temat został wyczerpująco omówiony na komisji, poproszę o opinię Komisji Merytorycznej. W pierwszej kolejności poproszę panią Mirosławę Śliwińską, przewodniczącą Komisji Edukacji, Kultury, Sportu i Promocji.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jak Pan wcześniej powiedział, projekt uchwały został omówiony i został zaopiniowany pozytywnie 10 głosami za, przy 0 głosów przeciwnych i 0 wstrzymujących.
Bardzo dziękuję. Poproszę panią Halinę Górniak-Tuszyńską, przewodniczącą Komisji Budżetu, Administracji, Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego o opinię.
Dostałam głos, ale spróbuję powiedzieć głośno.
Momencik.
Jest. Jest. Szanowni Państwo, komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały przy 11 głosach za, jednogłośnie, przy braku przeciwnych i wstrzymujących. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa chciałby zabrać głos w temacie? Pan Mirosław? Bardzo proszę.
Takie krótkie pytanie do dyrektora, bo przedstawił obszernie tutaj tematykę. Takie rozluźniające. Wiemy, że niedługo będą pewne biegi, to chciałem się spytać, czy dyrektor przewiduje może jakiś taki rozluźniający bieg w podziale na bieg samorządowców gminnych, powiatowych. Nie, nie, proszę nie odpowiadać na pytanie. Ale jeżeli...
To ja zapraszam 23 marca, już po tych zawodach ogólnopolskich, będą Mistrzostwa Powiatu dla mieszkańców powiatu w pływaniu i są wszystkie kategorie, więc zapraszam.
Dziękuję. Ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos?
Nie widzę, zamykam dyskusję. Panie dyrektorze, w imieniu swoim, ale całej Rady chciałbym panu podziękować za zaangażowanie w realizację tego projektu. A bardzo dziękuję za przesyłanie zdjęć, informacji wszelkich na bieżąco. Wiem, że był pan bardzo mocno zaangażowany w realizację projektu, więc proszę przyjąć w imieniu tutaj wszystkich radnych i myślę też mieszkańców gorące podziękowanie dla pana zaangażowanie i wkład dla tej dyscypliny i dla realizacji tej inwestycji. Bardzo dziękujemy. Poddaję pod głosowanie uchwałę w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z pływalni w Szkole Mistrzostwa Sportowego Liceum Ogólnokształcącego w Pruszkowie. Proszę o zaznaczenie, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Proszę o głosowanie w programie sesja. Jak widać, technologia nie nadąża nad nami dzisiaj.
Jestem za. Nie działa mi. O, teraz wyskoczyło, dobra.
Pani Katarzyna i pan Stanisław. Pani Katarzyna. Dziękuję bardzo. 25 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących. Stwierdzam, że uchwała w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z pływalni w Szkole Mistrzostwa Sportowego Liceum Ogólnokształcącego w Pruszkowie została podjęta.